Kryptogedon trwa. Kryptowaluty z bitcoinem na czele tracą na wartości w olbrzymim tempie. Powinniśmy się cieszyć, czy raczej martwić? Kryptowaluty to technicznie dość skomplikowana technologia. W wielkim skrócie opiera się na blockchainie, czyli łańcuchach liczbowych połączonych w blok. Tak jak złoto, między innymi bitcoiny można kopać. Polega to na prowadzeniu obliczeń i sprawdzaniu w rejestrze, czy się nie powtarzają. Tak samo sprawdza się płatności kryptowalutami. Rejestr natomiast jest rozproszony pomiędzy różnych użytkowników, jak w torrentach. Podobnie działa N F T. Zwolennicy krypto mówią, że dzięki nim nie potrzebujemy banków i rządów, które gwarantują, że nikt nas nie oszuka, a jeśli tak się stanie, to zostanie ukarany. Dlatego też technologia ta jest przedstawiana jako tak istotna rewolucja. Jej kod nie pozwala na przekręty, których przecież banki niejednokrotnie się dopuszczały. Kryptowaluty mają być też bardziej odporne na inflację, bo ich liczba jest skończona i nie można ich dodrukować. Czy to rzeczywiście taka wholesome technologia? Kryptowaluty, stety niestety, zapewniają anonimowość. Są więc doskonałe dla przestępców, którzy nie muszą się martwić, że zostawią ślad podczas sprzedaży nielegalnych towarów. Wad jest jednak więcej, szczególnie środowiskowych, ponieważ kryptowaluty pożerają olbrzymie ilości energii. Sam tylko bitcoin pochłania zero przecinek sześćdziesiąt cztery procent energii na świecie. Transakcje z całego roku odpowiadają ilości prądu, który pozwoliłby podgrzewać wodę we wszystkich czajnikach w Wielkiej Brytanii przez trzydzieści jeden lat. Wyobraźcie sobie, ile angielskiej herbatki moglibyśmy wydoić, gdyby nie kryptowaluty. Jedna transakcja bitcoinem odpowiada niemal milionowi transakcji kartą płatniczą albo sześćdziesięciu dziewięciu tysiącom godzin oglądania YouTube. Tyle energii starczyłoby, by zasilić prądem średnie gospodarstwo domowe w U S A przez trzydzieści dni. Podkreślam, jedna transakcja bitcoinem, prąd na trzydzieści dni dla domu. Mocne. Ponadto energia potrzebna do działania bitcoina może sama spowodować podniesienie globalnej temperatury o krytyczne dwa stopnie Celsjusza w ciągu najbliższych jedenastu do dwudziestu dwóch lat. Część dostawców zapewnia, że ich kryptowaluty są ekologiczne. Rozproszenie jednak jest ich stałą cechą, a nie wszędzie na świecie prąd pochodzi z O Z E. Można jednak zmniejszyć energochłonność kryptowalut, zmieniając technologię z Proof of Work na Proof of Stake. Różnica to nawet kilkadziesiąt tysięcy razy mniej potrzebnej energii. Kryptowaluty można też wykorzystać do ogrzewania na przykład szklarni, jak zrobili to w Szwajcarii. Kryptowaluty mają więc równie wiele zalet, co wad. Ich rozwój trudno będzie jednak zatrzymać, bo nad własnym cyfrowym hajsem pracuje już spora część banków centralnych z całego świata. Salwador nawet wprowadził bitcoina jako oficjalną walutę w kraju. Niestety ten ruch póki co pogrąża finanse tego państwa, które może stać się niebawem niewypłacalne. Hej, pst, więcej znajdziecie na next gazeta kropka p l pod hashtagami bitcoin oraz kryptowaluty.